Witam Was w ten piękny halloweenowy poranek. Słuchajcie, dzisiaj robimy imprezkę halloweenową, więc na początek posprzątam pokój, później go ozdobię już tak typowo pod Halloween. Następnie zrobię sobie makijaż halloweenowy i słuchajcie, kręcimy imprezę w tym samym składzie co w zeszłym roku, więc liczę, że będzie fajnie. Tak wygląda już w miarę ogarnięty pokój, więc zaraz Wam pokażę, jak go ozdobię. Powiem Wam, że tak tutaj coś zrobiłam, ale strasznie mało upiornie tu jest. Chyba jeszcze muszę coś dokupić, żeby to taki efekt finalny już Wam pokazać, bo jestem szczerze tak średnio z tego zadowolona. Też inaczej jak te światła się pozapala wszystkie i w ogóle, ale no. Pierwsze przekąski halloweenowe już są gotowe. Zobaczcie, nic, nic prostszego. Bierzecie sobie mandarynkę, marker jakiś i proszę bardzo, takie cudne dynie mandarynkowe nam wychodzą. Lecimy dalej z produkcją. Mamy takie cudowności. Tam było napisane, że ogólnie trzeba po łyżeczce tej masy wlać w te babeczki. Ja wlałam po łyżce, więc <laughs> mogą wyrosnąć nam ogromne babeczki, ale trudno, wszyscy goście wiedzą, że nie jestem najlepszy w gotowanie, więc lecimy z tym i tak. Ja w tym roku maluję się za czarownicę. Mam taki zarąbisty nos, zobaczcie. Pokażę Wam zaraz efekty. Wy już zdążyliście zobaczyć, jak ja wyglądam, ale właśnie Konrad wrócił z pracy, więc sprawdźmy jego reakcję.
No teraz to już w ogóle. <laughs> Ale się umalowałeś. No ładnie, no.
Taka zieloniutka. Masz teraz zielone usta, jak mi z nosa pomalowałaś.
Patrz teraz. No, masz czarne, ci pocałuję.
<laughs> Tu też mam zielone.
Ale
Konrad mi kupił jeszcze kapelutek wiedźmy. Tak to się prezentuje i jeszcze mam nohal, ale to wszystko na koniec, bo jeszcze kręcimy do końca przekąski. Poprosiłam Konradka, żeby nam kupił jeszcze jakieś pajęczyny, bo tak mi było za mało mrocznie. I mamy jeszcze jakieś żelki szczęki. W ogóle ręce mi się nie odpierają, trochę się boję o swoją buzię jutro, bo jak wiecie, wszystkich świętych. No ale taka sytuacja właśnie. Uwaga, moje babeczki wyglądają tak. No i właśnie włożyliśmy tu jeszcze glisty, żeby sobie wychodziły. Uwaga, łapcie kolejny przepis na super rzeczy. Bierzecie sobie taki sereczek. Proszę bardzo. Taką szyneczkę, oliwki. I zaraz wam pokażę, co z tego wyjdzie. Ale jesteśmy fajnie przebrani, co? Kita. Ach, jaki piękny czarodziej.
Night, when my eyes beheld an eerie sight, for my monster from his slab began to rise, and suddenly, to my surprise,
Łapcie ostatnią przekąskę. I moja ulubiona atrakcja tego wieczoru, pan czarodziej.
he did the Monster Mash. Monster Mash.
Łapcie jeszcze aktualizację zdobień.
It was a graveyard smash.
Send shivers down your spine.
Ale masz fajną koszulkę! Zarobiście, zobaczcie, przekąski.
Ale to gorąco jest. Ciepło, no strasznie.
Ale jaka fajna zajęcia.
Miki, patrz.
Ja trochę z psychiatryka uciekłem, co?
Fajne, co? Jednooki bandyta. Nie, trzy oki.
No właśnie, powiedziałaś jak?
Jednooki.
Cyklop. Wtedy byłby cyklop.
Ale będzie fińska. A miała być w kształcie ducha. Zapomniałeś.
Bu.
Zapomniałeś?
Tak.
Zmyłam wszystko, słuchajcie, i umyłam jeszcze raz włosy, bo takie miałam posklejane od tej sztucznej krwi, że szok i w ogóle od tego wszystkiego zielonego. Wannę w ogóle ubrudziłam na zielono i do tego to nie mogłam tego odmyć w ogóle. Na samą wodę by nie zeszło w ogóle. Płynem micelarnym zmywałam to tysiące razy. Końcowo się udało. Jak jutro ktoś tam gdzieś tam na cmentarzach zobaczy zielone części mojego ciała, to możecie się domyślić dlaczego. Jeszcze tutaj tak widzę w tym świetle, że dookoła buzi mam taki trochę zielony kolor, no ale trudno. W ogóle strasznie ciężko było też tutaj to zmyć. Twarz to jeszcze tak, jeszcze, ale i tak było dosyć ciężko. No ale w miarę git to wygląda. I w ogóle z rąk jeszcze miałam ciężko zmyć, ale chyba... A nie, Bożeż! Widać to w ogóle to też paznokcie. Nie mogę z ostrości zobaczyć. W ogóle to też paznokcie mam takie zielone <laughs> i okropne. Ale w sobotę idę na paznokcie, bo wyobraźcie sobie, że zamówiłam dzisiaj wycieczkę i w końcu sobie gdzieś polecimy, więc mega się cieszę i nie mogę się doczekać. Ja już jestem gotowa na podbijanie cmentarzy, <laughs> więc zaraz właśnie jedziemy tam popostawiać znicze i tak dalej, i tak dalej. Mogę Wam pokazać moją stylóweczkę. I słuchajcie, widzimy się w kolejnym vlogasku. Kolejny vlogasek pewnie będzie właśnie z wycieczki, więc ja takie lubię najbardziej. Nie mogę się doczekać, mam nadzieję, że Wy też. Do zobaczenia.